No dzień dobry. Witaj w czwartym dniu naszego wyzwania siedem poranków z jogą i medytacją. Dzisiejszą praktykę zacznijmy sobie w siedzie na piętach. Usiądź sobie wygodnie, odłóż pośladki na pięty. Wyprostuj kręgosłup, delikatnie napnij brzuszek. Zamknij tutaj oczy i weź sobie kilka głębokich wdechów i wydechów. Z każdym wdechem chcemy wpuszczać powietrze głębiej i wydechem czuć, jak wszystkie napięcia ulatują, a my skupiamy się na sobie, na odczuciach płynących z naszego ciała i na naszej praktyce na macie. Jeszcze dwa. Głęboki wdech, spokojny wydech, wdech i wydech. Połączymy teraz przed sobą ręce i zapleciemy je w koszyczek i wykręcimy w drugą stronę. Z wdechem wyciągniemy się do góry, z wydechem zaokrąglimy plecy, brodę skierujemy do mostka, ręce idą do przodu. Wdech, wyciągnij się do góry, otwórz klatkę piersiową. Z wydechem zaokrąglij plecy, broda do mostka. Jeszcze raz wyciągnij się z wdechem. I z wydechem zamknij pozycję. I powolutku teraz wracamy do centrum, rozplątujemy ręce i od razu układamy je blisko bioder. Chcemy teraz delikatnie unosić kolana do góry, tak aby poczuć, jak stopy się rozluźniają. Weźmiemy sobie tutaj wdech i wydech. Jeszcze raz wdech. I z wydechem odłożymy sobie kolana na matę. I teraz podwiniemy sobie palce stóp. Siądziemy sobie z powrotem pośladkami na pięty i będziemy sobie rozciągać boki ciała. Prawa ręka do boku, lewa wyciąga się na prawą stronę. Patrzymy delikatnie do góry, bierzemy głęboki wdech, spokojny wydech, wdech i wydech. Jeszcze raz poczuj, jak lewy bok się cudownie wydłuża. Wdech I wydech. Z kolejnym wdechem przechodzimy ciałem do centrum i od razu wystawiamy lewą rękę, prawą przykładamy na lewą stronę. Bierzemy wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze raz głęboki wdech i spokojny, luźny wydech. Wracamy powolutku do centrum z kolejnym wdechem i układamy ręce do klęku podpartego. Kolana pod biodrami na szerokość bioder. Rami, ręce pod ramionami, szeroko rozłożone palce u dłoń. Bierzemy sobie wdech, przechodzimy do pozycji krowy. Na wydechu zaokrąglamy się w kocim grzbiecie. Wdech krowa, wydech koci grzbiet, wdech krowa i z wydechem do kociego grzbietu. Przechodzimy sobie już do klęku podpartego, neutralny kręgosłup. Mocny brzuch. Wyciągamy prawą nogę i lewą rękę. Stopę w tej pozycji mamy na point, ściągamy palce u stopy. Bierzemy głęboki wdech, mocny brzuch, patrzymy w matę. I wydech. Wdech. Wydech. Wdech. I wydech. Z kolejnym wdechem wyciągnij się jeszcze raz. I z wydechem ręka oraz noga łączą się, ręka oraz kolano łączą się pod klatką piersiową. Wdech, wyciągnij się. Z wydechem łokieć i kolano pod klatkę piersiową, mocny brzuch. Wdech, wyciągnij się. Z wydechem ostatni raz pod klatkę piersiową. Wdech, jeszcze raz wyciągnij się. Zostajemy jeszcze na moment i sprawdzamy, czy w górze możemy ręką złapać za nogę. Wyciągamy się tutaj, bierzemy wdech i wydech. I puszczamy z kolana. Odkładamy nogę i rękę na matę. Z wydechem podwijamy palce stóp i przechodzimy sobie do psa z głową do dołu. Wyciągamy się tutaj maksymalnie do góry. Pośladki u góry, mocno odbijamy się od dłoni. Nogi mogą zostać ugięte w kolanach, pięty w górze. Bierzemy wdech. Spokojny wydech. Jeszcze raz wdech.
I z wydechem powolutku opuszczamy kolana na matę. Jesteśmy z powrotem w klęku podpartym i z kolejnym wdechem wyciągamy lewą nogę i prawą rękę. Stopa jest na point, czyli palce mocno ściągnięte. Bierzemy sobie wdech, mocny brzuch, patrzymy w matę i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Wdech i jeszcze raz wyciągnij całe ciało mocno. Z wydechem łokieć i kolano łączą się pod klatką piersiową. Wdech, wyciągnij się. Z wydechem połącz. Wyciągnij wdech. Połącz z wydechem. Jeszcze raz wyciągnij się z wdechem i z wydechem sprawdzamy, czy możemy złapać ręką za nogę w górze. Jeden oddech, głęboki wdech, trzymamy mocno, wyciągamy się do góry. I wydech. I z kolejnym wdechem odkładamy rękę, odkładamy nogę na matę, podwijamy palce stóp. Przechodzimy sobie z powrotem do psa z głową do dołu, wyciągamy się tutaj. Bierzemy wdech i wydech. Z kolejnym wdechem uginamy prawą nogę, lewą prostujemy. Z wydechem uginamy lewą, prawą prostujemy. Chodzimy w psie. Prawa wdech, lewa wydech, prawa wdech, lewa wydech. Z kolejnym wdechem doprostuj obie nogi. Z wydechem stopy na palce, popatrz do przodu i przejdź sobie na początek maty. Popatrz przed siebie, wdech. Wydech, skłon, luźna głowa. Całym ciałem do góry z wdechem. Z wydechem ręce na wysokości serca, pozycja wyjściowa. Przechodzimy sobie do powitań słońca. Duże palce stóp złączone, pięty na dwa centymetry. Bierzemy głęboki wdech i kierujemy ręce do góry. Z wydechem skłon, luźna głowa. Popatrz przed siebie, wdech, kręgosłup prosty do połowy. Z wydechem odłóż ręce na matę. Odłóż nogi do tyłu i od razu odłóż kolana na matę. Bierzemy wdech, mocne całe ciało, mocny brzuch. Z wydechem schodzimy do damskiej pompki. Wdech, przechodzimy do kobry albo do psa z głową do góry. I wtedy unosimy sobie kolano nad matę, czyli zostajemy na przodach stóp i mocno odpychamy się od dłoni. Klatka piersiowa jest otwarta. Bierzemy wdech i z wydechem pies z głową do dołu. Bierzemy w tej pozycji wdech, spokojny wydech, wyciągamy się mocno, wdech i wydech. I jeszcze raz wdech I wydech. Z kolejnym wdechem stopy na palce, popatrz do przodu. Z wydechem przejdź sobie małymi krokami albo jednym dużym na początek maty. Popatrz przed siebie, wdech. Wydech, skłon luźna głowa. Całym ciałem do góry wdech. Z wydechem pozycja wyjściowa. Przypominam, palce złączone, pięty na dwa centymetry. Wdech góra na kciuki. Wydech, skłon luźna głowa. Popatrz przed siebie, wdech. Z wydechem odłóż ręce na matę, przejdź nogami do tyłu, od razu kolana odłóż. Zrób wdech mocne całe ciało, łokcie blisko ciała. Z wydechem przechodzimy do damskiej pompki. Wdech, pozycja kobry bądź psa z głową do góry. Wydech, pies z głową do dołu. Bierzemy tutaj wdech i wydech, wdech i wydech. Ostatni wdech i spokojny wydech. Z kolejnym wdechem stopy na palce, popatrz do przodu. Z wydechem przejdź sobie na początek maty. Popatrz przed siebie, wdech. Wydech, skłon luźna głowa. Całym ciałem do góry wdech. I z wydechem pozycja wyjściowa. Wdech, góra na kciuki. Wydech, skłon, luźna głowa. Popatrz przed siebie, wdech. Z wydechem odłóż ręce na matę, przejdź nogami do tyłu, odłóż kolana. Mocny brzuch, łokcie blisko ciała, wdech. Z wydechem przejdź do damskiej pompki. Wdech, kobra bądź pies do góry. Wydech, pies do dołu. Powolutku zostajemy w psie, bierzemy jeden o pełny oddech, długi wdech i długi wydech. Unosimy z kolejnym wdechem prawą nogę do góry. Z wydechem umieszczamy ją na lewą stronę. Stopa jest flex, kolano jak najwyżej w kierunku do sufitu. Bierzemy głęboki wdech, otwieramy biodro. Wydech, wdech i wydech. Ostatni wdech wytrzymujemy. Z wydechem przenosimy prawą nogę pomiędzy dłonie do przodu maty. Jeżeli jest ciężko, pomóż sobie przenieść tą stopę. Stopa jest teraz pomiędzy dłońmi. Ręce odkładamy przed stopę. Prawa noga może być delikatnie ugięta, możemy ją doprostować, a lewą wyciągamy do góry, tak mniej więcej na wysokości biodra ona będzie. Palce u stopy będą ściągnięte, czy robimy w stopie point.
I wyciągamy tutaj tą nogę lewą, tak jakby ktoś nas ciągnął za nią do tyłu. Chcemy ją wydłużyć, a głowę poluzować luźno i delikatnie opuścić ją w kierunku do nogi prawej. Jeżeli jest bardzo ciężko, ta noga może pozostać ugięta, tak jak mówiłam. Bierzemy sobie głęboki wdech, spokojny wydech, wdech i wydech. Uwaga, ostatni wdech. Sprawdzamy, czy możemy ręce na moment oderwać do góry, od maty, zostać tylko na prawej nodze. Wdech, spokojny wydech. I z kolejnym wdechem odkładamy ręce z powrotem na matę. Lewa noga ląduje z tyłu na macie i dokładamy prawą nogę do lewej, do psa z głową do dołu. Bierzemy głęboki wdech, głęboki wydech i unosimy lewą nogę do góry z kolejnym wdechem. Uginamy ją w kolanie i odkładamy na prawą stronę. Ponownie stopa jest na flex i otwieramy tutaj bioderko. Mocno odpychamy się od dłoni. Bierzemy wdech i wydech. Wdech i wydech. Ostatni głęboki wdech. I z wydechem kierujemy lewą stopę pomiędzy dłonie. Ponownie teraz. Lewa noga jest z przodu pomiędzy dłońmi, ręce przed nogą. I unosimy tym razem prawą nogę do góry, tak mniej więcej na wysokość biodra, stopa jest na point, ściągamy palce w stopie prawej. Głowa jest luźno i ponownie noga lewa może być ugięta w kolanie, albo możemy ją próbować doprostować. Bierzemy głęboki wdech, spokojny wydech, wdech i wydech. Uwaga, z kolejnym wdechem próbujemy na moment oderwać ręce od maty i wydech. Ręce z kolejnym wdechem ponownie na matę, prawa noga, odkładamy ją z tyłu i dołączamy lewą, pies z głową do dołu. Wyciągamy się w tej pozycji, bierzemy wdech i wydech. I teraz powolutku z kolejnym wdechem ręce wędrują w kierunku do nóg. I od razu rolujemy z wydechem ciało do góry, kręg po kręgu na końcu ramiona i głowa. Przechodzimy sobie do boku maty i ustawimy się do pozycji drzewa. Stopy będą mniej więcej na szerokość bioder. Prawą nogę unosimy do góry, zostajemy na lewej. Umieszczamy tą nogę przy kostce, przy łydce, przy wewnętrznym udzie bądź przy pachwinie. Staramy się utrzymać równowagę. I tutaj znajdź sobie taki punkt, który się nie rusza i w którym będziesz mogła się patrzeć, tak aby lepiej Ci było utrzymać równowagę.
Weź głęboki wdech i skieruj ręce na, połącz je i odłóż je na wysokość serca. I jeżeli masz problem z równowagą, niech one tutaj zostaną, a jeżeli chcesz czegoś więcej, to skieruj te ręce połączone nad głowę. Otwarta klatka piersiowa, mocny brzuch. Pomaga nam tutaj utrzymać tą równowagę. To dwa oddechy jeszcze. Głęboki wdech, długi wydech i wdech. Spokojny wydech. Z kolejnym wdechem luzujemy pozycję i przechodzimy sobie na drugą stronę. Lewa noga odkłada się na kostkę, na łydkę, na udo bądź przy pachwinie. Ręce na wysokości serca, wdech. I albo zostajemy, albo z wydechem kierujemy je nad głowę. Klatka piersiowa otwarta, mocny brzuch. Głęboki wdech, długi wydech, wdech i wydech. To zostańmy jeszcze jeden oddech, długi wdech i spokojny wydech. Odłóżmy sobie z kolejnym wdechem nogę i rozstawmy stopy szeroko. Palce pójdą tym razem na zewnątrz, pięty do środka. I teraz delikatnie obniżamy pośladki. Tu będzie taki półprzysiad. Z wdechem unosimy delikatnie piętę prawą do góry. Z wydechem lewą. Wdech prawa, wydech lewa. Unosimy z wdechem obie pięty do góry, zostajemy. Długi wydech. I z kolejnym wdechem odkładamy nogi i zmniejszamy rozkrok. Pięty ponownie do środka, palce na zewnątrz, stopy mniej więcej na szerokość bioder. Z wdechem unosimy ręce do góry, łączymy je. Z wydechem odkładamy je na wysokość serca i obniżamy biodra do przysiadu jogicznego, do malasana. Możemy zamknąć tutaj oczy, łokcie odpychają kolana do boku, klatka piersiowa jest otwarta. Głęboki wdech, spokojny wydech, wdech i wydech. Ostatni wdech i spokojny, długi wydech. Otwieramy oczy i odkładamy ręce z przodu bądź z tyłu za pośladki i siadamy sobie na macie. Łączymy sobie spody stóp razem i odciągamy je delikatnie od pachwin, tak aby powstało nam taki kształt diamentu między nogami.
Wyciągamy kości pośladkowe, bierzemy wdech i wyciągamy ręce do góry. I z wydechem schodzimy sobie do skłonu. Głowa jest luźno. Bierzemy głęboki wdech. Spokojny wydech. Wdech i wydech. Zostań jeszcze kilka oddechów. Rozluźnij tutaj całe ciało. Ostatni wspólny wdech i spokojny wydech. Wychodzimy teraz z pozycji, rolujemy ciało do góry. Przyciągnij teraz nogi do klatki piersiowej. Weź wdech i z wydechem odłóż się delikatnie do leżenia na macie. Pomasujemy lędźwia. Możemy się pobujać z boku na bok. Bierzemy wdech. Spokojny wydech. Wdech i wydech. Ostatni wdech. I spokojny wydech. Prostujemy nogi do klasycznej relaksacji. Nogi będą wyprostowane, ręce odłożone wzdłuż ciała, środki dłoni skierowane do sufitu, oczy zamknięte. I skupmy tutaj całą naszą uwagę na głębokim wdechu i wydechu. Zauważcie proszę, czy oddech zmienił się dzisiaj podczas praktyki? Czy się rozluźnił, uspokoił, wydłużył? I tylko zauważcie to. Zaobserwujcie proszę również, jak czuje się teraz wasze ciało, wasz umysł. Czy czujecie więcej miejsca w ciele, więcej spokoju w głowie? Wyciszamy już tutaj umysł, relaksujemy ciało i oddychamy głęboko i świadomie. Wdech i wydech. Ostatni głęboki wdech, spokojny wydech. Powolutku zacznij poruszać palcami u stóp, palcami u dłoni. Z kolejnym wdechem skieruj ręce za głowę i wyciągnij całe ciało. I z wydechem wypuść powietrze ustami. Poczuj, jak ostatnie napięcia właśnie uleciały z twojego ciała, a ty zostałaś na macie, zrelaksowana i rozluźniona.
Powolutku możesz otworzyć oczy. Będziemy przechodzić do medytacji. Ponownie możesz zostać w leżeniu, ułóż się wygodnie, albo usiądź razem ze mną w siadzie skrzyżnym. Jeżeli siedzisz, wyciągnij kości pośladkowe, prostuj kręgosłup i delikatnie napnij brzuszek. Zamknij oczy i skup się tutaj na głębokim i świadomym wdechu i wydechu. Obserwuj każdy swój wdech i wydech. Zauważ, jaką długość ma wdech, a jaką wydech. Zauważ proszę, czy oddech jest spokojny. Delikatnie pogłęb oddech. Głęboki wdech i głęboki, spokojny wydech. A teraz zadaj sobie proszę pytanie, czy jestem spokojny? Zauważ proszę, czy twoje ciało i twój umysł są spokojne. Skup na tym całą swoją uwagę. Odnajdź w sobie spokój. Bierz głębokie, spokojne wdechy i wydechy. Głęboki wdech. I z wydechem poczuj, jak wszystkie stresy i napięcia ulatują. A ty zostajesz na macie, spokojna i zrelaksowana. A teraz powtórz po cichutku w swoim umyśle za mną słowa. Moje dobre przekonania tworzą moją piękną rzeczywistość. Zachowuję spokój w każdej sytuacji. Spokój. Tu jest spokój. Ja jestem spokojem.
Skup całą swoją uwagę na okolicy serca i jeszcze raz powtórz świadomie za mną słowa. Moje dobre przekonania tworzą moją piękną rzeczywistość. Zachowuję spokój w każdej sytuacji. Spokój. Tu jest spokój. Ja jestem spokojem. Zostawię Cię z tymi słowami. Postaraj się jeszcze głębiej wyciszyć umysł i uspokoić się, swoje ciało i swoją głowę. Pamiętaj, że oddech pomaga nam, aby zrelaksować ciało i uspokoić się. A więc oddychaj głęboko i świadomie. Powolutku będziemy wychodzić ze stanu medytacji. Weź sobie głębszy niż zazwyczaj wdech i długi, spokojny wydech. Poczuj ten spokój w sobie. Powolutku poczuj swoje stopy, dłonie, pośladki, kręgosłup. Możesz delikatnie poruszyć głową w jedną i w drugą stronę i otworzyć oczy. Ręce uniesiemy do góry. Weź głęboki wdech, połącz je i z wydechem przenieś je na wysokość serca. Dziękuję Ci pięknie i mam nadzieję do zobaczenia jutro. Namaste.